Serdecznie Aleksander się kłania. Dzisiaj tak na spontanie z auta, ponieważ jadę z kolejnego spotkania. Takie, powiem wam, ciężkie rozmowy, gdzie czasami ciężko coś doradzić, wytłumaczyć, zastosować chwyty, które gdzieś tam się sprawdziły, bo temat niebagatelny, więc będę mówił tak skrótami, bo no zresztą jeżeli chodzi o molestowanie, molestowanie ogólnie w pracy, mi chodzi dokładnie oczywiście w służbach mundurowych, ale co wam przychodzi do głowy tak na pierwszą, na pierwszą myśl? Oczywiście, o, biedna kobieta, znowu jakiś cymbał nie potrafił swojego frędzla w portkach utrzymać, prawda? To to nam przychodzi do głowy jako pierwsze. No i wielokrotnie tak jest, o takich niegodziwościach, o skrzywdzonych kobietach niejednokrotnie opowiadałem, prawda? Jedną taką sprawę zamierzam wam niedługo przedstawić, bo już jest wyrok. Skandaliczny wyrok, niby kobiety pięć chyba bodajże. Doszły do, udowodniły swojego, ale z drugiej strony skończyła się kariera, chęć do noszenia munduru, a oficer, który się tego dopuścił, jest jakiś śmiech i dalej pracuje. Niezły temat, nie? Ale to później. A od, odnośnie właśnie tego całego molestowania. Słuchajcie, e, a co jeśli słyszycie, albo czy dopuszczacie w ogóle do głowy, że mężczyzna może być molestowany? Prawda? Może być? No pewnie, że może być. Już kiedyś wam opowiadałem, że rozmawiałem o tym ileś tam lat temu. Kto oglądał, to wie. Z żołnierzami z Danii, z którymi gdzieś tam dano mi było współpracować, czy właśnie z żołnierzami z Armii Stanów Zjednoczonych. Oni mi wtedy tłumaczyli, że to, bo u nich było wtedy już dużo kobiet. W Danii jest to norma, że kobieta służy w wojsku, czy tam odbywa nawet tą służbę. W Stanach to już wiadomo. Każdy zna specyfikę pracy, jak to wygląda w Stanach, wie, że to są od dawien dawna są tam kobiety. E, tak, i oni mi wtedy mówili, że zobaczysz, co do was przyjdzie, u was jest coraz więcej kobiet, zobaczysz, że to dopiero się zacznie, będziecie mieli problemy. I, i to ja mówiłem już chyba nawet, no już jakiś czas temu grubszy, no i to się teraz sprawdza. Mamy coraz więcej, mamy coraz więcej kobiet w armii. Ja nie chcę tutaj, żeby mi ktoś nie powiedział, że ja mówię, że kobiety to jest zło. No nie, znam wiele kobiet, w tym oficerów, również na wysokich szczeblach, które Są fantastycznymi żołnierzami, doskonale się spełniają w tej robocie i robią to bardzo, bardzo dobrze. Ale no niestety obecnie jest parcie na statystyki, jest parcie na szkło, czyli na sukces. E, obniżamy te wymogi, słupki mają się zgadzać, a wymogi obniżamy oficjalnie. Mówiło się o zaniżeniu kryteriów, zaniżeniu kryteriów zdrowotnych, jak i tych, nie, jeżeli chodzi o psy, testy psychologiczne. Tak, i przyjmujemy materiał, jaki przyjmujemy. No i właśnie, i tu dochodzimy znowu do tego, o czym chcę mówić, bo ja chcę zwrócić uwagę na pewien taki wątek. Owszem, molestowanie i inne takie rzeczy, ale molestowani dzisiaj tak konkretnie, molestowani faceci, to jest raz, a dwa, osoby, mężczyźni, dowódcy różnych szczebli. Ja dzisiaj poznałem czwarty taki przypadek w ciągu roku. Sprawdziłem, w ciągu roku jest to mój czwarty przypadek, gdzie facet jest oskarżany o molestowanie i zarzeka się: panie Aleksandrze, ja tego nie zrobiłem. I tyle. Kurczę, ciężko o tym gadać, bo, bo, bo to jest sprawa rozwojowa, bo jest tu jest również inna sprawa taka typu, że moja podwładna, krótko w wojsku, zachowuje się w taki, a nie inny sposób i co ja mam zrobić? Bo mi to brzydko pachnie. Rozumiecie? I ja się nie dziwię, bo pan o tym rozmawiał. No i właśnie, bo słuchajcie, zna, znane są mi przypadki, gdzie faceci zostali oskarżeni o y, molestowanie, bądź jakieś, no takie, czy wiadomo, nawet werbalne, czy że fizycznie się czegoś dopuścili, a okazało się, że tak nie było i nagle wyszło, że zostali oskarżeni, że zostali oskarżeni, e, no bo zaczęli coś od podwładnej wymagać i ona chciała im dać nauczkę, a jedna babeczka to była wybitna, również podoficer, oskarżyła podoficera o to, że się tam do niej dobierał i inne takie rzeczy, zarzuciła mu, e, mało tego, nawet znalazło się dwóch świadków, kolegów, którzy poświadczyli to, co on mówił, że widzieli, że gdzieś tam sobie łapy do niej wyciągał. No tutaj wydawałoby się, wina jest ewidentna, prawa, prawda? Trwało to blisko dwa lata, a potem okazało się, nie wiem, czy ich sumienie ruszyło, czy coś, poszli do swojego przełożonego, czy im było już żal kolegi e, i powiedzieli, że to jest nieprawda, że, że oni e, zostali, zostali przez nią namówieni do tego. I się okazało, <laughs> że i jeden, i drugi też z nią sypiał. Kurw. <laughs> Rozumiecie to?
No i poszli i powiedzieli. Facetowi, facet nie miał awansu, bo uciekł mu awans, no bo postępowanie jakieś tam trwa, tak, więc uciekł mu awans, nie dostawał urlopów, nie dostawał żadnych nagród, nic z tych rzeczy, rozumiecie to? Prawie dwa lata do tego rozpadła mu się prawie rodzina, bo musiał się, co się zresztą nie dziwię, gęsto tłumaczyć przed tym wszystkim w domu i miał dużo szczęścia, że żona od niego nie odeszła, bo plotek to słyszała potąd, że jej stary to się do kogoś dobierał, rozumiecie? I teraz facet został uniewinniony i jak myślicie, kobieta poniosła jakieś konsekwencje? Nie. W żadnym z tych przypadków, o których mówię, że facet został oskarżony, a jednocześnie postępowanie wykazało, że było jakieś tam kłamstwo, mataczenia, kurcze i tak dalej, i tak dalej. Facet okazało się, że, że te kobiety nie poniosły żadnych konsekwencji. Żadnych, żadnych. Kontaktowałem się w tamtym czasie z prawnikiem, pytałem się, co taki delikwan, delikwent może robić. <laughs> W ogóle to jest też ciekawa rzecz. No dobra, ale zacznę od tego, co taki delikwent może robić. O, otóż są dwie jakby takie możliwości. Dowódca, jeżeli wie, że coś takiego się stało, że został żołnierz niesłusznie oskarżony, to sam dowódca może również wszcząć tą całą, powiedzmy, e, e, wszcząć tą drogę i również oskarżyć e, tą kobietę, która fałszywie oskarżała kolegę. Ale oczywiście co? Nikt z dowódców w tych wszystkich przypadkach, nikt tego nie zrobił. W każdym razie mi taki przypadek nie jest znany. A dlaczego? No bo po co bruździć? Bo przecież to są e, wtedy syf w statystykach i inne takie rzeczy. Wiadomo, dowódcy też są z tego oceniani. Więc z jednej strony ja się nie dziwię, tu nie liczmy w ogóle na przełożonych, bo oni mają wywalone. No najlepiej, dobra, okej, no ja ciebie przez rok, dwa nie wyróżniałem, wiesz, bo nie mogłem, nie? No ale teraz, no, a no ale awansu nie ma. Ile jak człowiek wykonywał fajnie swoje obowiązki, był regularnie wyróżniany, to już nie mówię, ile pieniędzy uciekło i tak dalej, i tak dalej, prawda? Właśnie. I niby sprawy koniec. Jak ma się czuć, kurde, taki żołnierz teraz powiedzcie? W jaki sposób ma się on czuć? I teraz druga właśnie droga. Jeżeli ktoś został w taki sposób potraktowany, oskarżony, potem e, oczyszczony z tych zarzutów, czy możecie coś zrobić? Oczywiście, że tak. Możecie e, pociągnąć tej kobiecie na przykład to zniesławienie na drodze z powództwa cywilnego. Macie do tego pełne prawo. Z tym, że od tego momentu, kiedy skończyło się wasze postępowanie, macie na to rok.
Do jednego roku, tak mi mówił prawnik. No i teraz, ale jak się dzieje, to najczęściej wtedy dowódcy głaskają takiego żołnierza. Ty nic nie rób, bo to, bo tamto, bo po co ma to wyjść i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie? No i dziwię się, powiem szczerze, tym kolegom, którzy na to poszli, bo ja osobiście chyba bym nie odpuścił. Jeżeli ktoś zniszczyłby prawie moją rodzinę, to miał w dupie statystyki, jakie są w jednostce. Miałbym je głęboko, w głębokim poważaniu. E, a tymczasem, no, sytuacja niestety wygląda tak, mówię niestety, bo ja nad tym ubolewam, że te kobiety dalej sobie spokojnie służą. Ja nie wiem, czy który z tych kolegów, z tych przypadków, które mi by są e, znane, czy których w ogóle, któryś w ogóle przepraszam usłyszał. Ja już do tego nie wracałem. Jeden bardzo mocno, bardzo mocno rozważał, nawet był u prawnika, żeby dochodzić swoich spraw na stronie, na stronie sądowej, z powództwa cywilnego, zniesławienie i inne takie rzeczy, e, ale no również odpuścił. Okej, ja tego nie oceniam. Nie będę oceniał. Je, uważam, że to błąd, <laughs> więc w sumie oceniam, nie? Ale nie oceniam, no bo każdy, nie byłem nigdy w takiej sytuacji. Osobiście uważam, żebym nie popuścił. Nie potrafię już bym pracować, patrzeć na taką osobę, że ona bez konsekwencji następnego sobie matoła gdzieś tam za przeproszeniem e, oskarża o coś. Nie? A takich sytuacji jest przecież bardzo dużo. Ja wiem na przykład tylko o kilku. Zobaczcie, w ciągu na palcach jednej ręki e, o kilku zdarzeniach w ciągu, które mi są osobiście, a ile takich jest więcej? No i teraz powiedzcie mi, czy takie wasze, czy, czy wam są, są znane takie przypadki, co wy byście zrobili? Oczywiście, że takie, ja tutaj nie chcę mówić, ale bo takie rzeczy, takie monitowanie, takie zgłaszanie kobiet, że któraś była w jakiś sposób molestowana, bądź są jej składane jakieś niemoralne propozycje w zamian za korzyści służbowe. Oczywiście, że takie coś natychmiast powinno się zgłaszać. To nie podlega dyskusji. Ale zobaczcie, ze skrajności skrajność. Tu nieraz dziewczyny zgłaszają i wyroki są skandaliczne. O tym oczywiście niedobra o tym mówić. Wyrok ten przedstawię wam osobno. Przedstawię go, bo, bo muszę jeszcze tylko uzyskać jedną zgodę i jedziemy z koksem. Ale ogólnie rzecz biorąc, czasami jest to yy, yy, zamiatane, kurczę, wszystko pod dywan, a innym razem ktoś na przykład nie chce yy, w ogóle się za coś wziąć, a jeszcze innym razem, yy, jak widzicie, Skończyło się, to się skończyło i nie pociąga się do odpowiedzialności te, obie-, te kobiety, które zniszczyły prawie rodzinę i karierę danego żołnierza. Dla mnie, dla mnie jest to skandal. Dla mnie jest to skandal. Ale jeszcze większym skandalem jest trzymanie oficera, który dopuścił się e, molestowania na kilku kobietach i trzymanie go w służbie. Dla mnie to jest jeszcze większy skandal, ale tutaj muszę tą sprawę jeszcze zbadać dokładnie i wysłać zapytania, bo chciałbym wiedzieć, dlaczego dowódca jednostki takiego delikwenta trzyma w ogóle u siebie. I czy jeśli trzyma, to co zrobi, żeby na przyszłość takie rzeczy się nie zdarzały. Ciężkie tematy, wiecie? Coś, co jedno działa. Jeżeli taki delikwent się na przykład... Zobaczcie, ile tutaj zależy od samych przełożonych, jak zareagują. To jest coś niesamowitego. Bo jeden przełożony zacznie panikować, a jeszcze inny coś chce zrobić. W takich sprawach naprawdę, ale to naprawdę trzeba działać. Nie dość, że natychmiast, nie zostawiajcie, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, panowie, bo dzisiaj rozmawiamy o panach, jeżeli widzicie już jakieś podjazdy i wam się to nie podoba, to nie zostawiajcie tej sprawy. Uwierzcie mi, że przyszły czasy, gdzie trzeba reagować. Bardzo szybko, bo inaczej będziecie w czarnej dupie. Jeżeli coś... A te nasze kobitki, które teraz przychodzą, co niektóre, bo słyszę dużo rzeczy, to teraz gość wydaje, nawet patrząc na to, co się stało, gość traktuje ją jako przełożonego, rozlicza jako, e, e, rozlicza jak innych żołnierzy w swoim plutonie, czy w swojej drużynie i już jest źle. Już jest źle, on już jest niedobry. I zaraz wam wywinie taki numer, tak naprawdę to jest bardzo śliski temat, cienka linia, jeżeli ta dziewucha pójdzie do przełożonego, napisze jakiś meldunek, a inne rzeczy, <clears throat> to wy jesteście w czarnej dupie. Taka jest prawda. Tutaj kolega ma jeszcze możliwość zrobienia czegoś i on już wie, jesteśmy, on już ruszył, to już w danej jednostce teraz w tej chwili się dzieje. Powiedział, ja nie czekam, naprzód, idę. Wie co i jak. E, ja przedstawiłem daną sytuację prawnikowi w dniu dzisiejszym i przedstawiłem mu, co ma zrobić. <clears throat> Jak ma rozwiązać tą sprawę. Uwierzcie mi, Uważajcie, naprawdę, uważajcie, co robicie, bo czasy się zmieniły. Te dziewczyny teraz, co niektóre przychodzą, są pretensjonalne, e, są, e, e, rozumiecie, ja jestem kobietą, ja przecież nie będę robiła tego, czy nie będę robiła tamtego. I taki gościu, do którego ona tam pod, podjazdy robiła, taki dowódca, kapral plutonowy chorąży, jej powie, robi, bierze za to pieniądze, dziewczyno, ja wymagam od ciebie, żebyś po prostu robiła robotę na swoim stanowisku i już jest źle. I jedno słowo z jej strony może popsuć całą waszą kuźwa karierę. Całą, bo to są poważne oskarżenia, a wy w tym momencie wiecie, że nie zrobiliście nic. I dlatego powinniście na to zwracać uwagę, bo ja osobiście przez rok czasu w tych kilku przypadkach mogę powiedzieć, jestem takiego zdania i mówię to z pełną odpowiedzialnością, nie ma sprawiedliwości. Wy stracicie kupę czasu na obronę, na inne takie rzeczy, a one sobie będą dalej chodziły. Chyba że w końcu ktoś powie, o nie, ja będę dochodził do swoich spraw w sądzie. Co robicie z powództwa cywilnego? Ale wtedy też jesteście najgorsi. Bo jak wy możecie gdzieś coś ble, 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 lepiej o tym nie mówić, jedna, na jednostkę źle się patrzy, o jednostce się mówi. No ale jak inaczej, kurwa, robić, jak przełożeni wtedy, gdzie oni wtedy byli, jak was oskarżali, nie? No, co robili? No, zaciągnęli ręczny z wyróżniania, z wyróżnianiem i inne takie rzeczy. Także temat rzeka. Jeżeli macie coś na ten temat do powiedzenia, znane są wam takie przypadki, to zgłoście się, powiedzcie mi, co u was się zdarzyło. Bo to działa zawsze w dwie strony. Każdy medal ma, każda strona inaczej. Są dwie strony medalu, tak to się mówi. I naprawdę tutaj w każdym jednym przypadku trzeba podchodzić poważnie do tematu. Każdy przełożony, który spotka się z takim problemem, że przychodzi do niego podwładny, podwładna i o tym mówi, to jest dla niego no, coś, z czym nie mamy zbyt często do czynienia. Każdy z tych przypadków mi znany był inny, ale jest zalecona wysoka, naprawdę bardzo daleko idąca ostrożność. Każdy przypadek jest indywidualny, jak wspomniałem. Tak, tu mam nadzieję facet się obroni. Tu mam nadzieję i to jest fajne. Pierwszy raz Gość bardzo szybko zareagował, że dzieje się co to czy tamto. I są pewne rzeczy właśnie, co może zrobić. Na pewno, czy powinno się to zgłosić? Oczywiście. Można by, jedno możecie tak na szybkiego, co możecie zrobić już teraz. Nie rozmawiajcie z tą osobą sami. Jeżeli jesteście dowódcą plutonu, to niech ona, taka jedna czy druga pani, która tak przychodzi, rozmowy najlepiej z, w obecności kogoś, dowódcy jej drużyny albo coś takiego. Jesteś dowódcą drużyny, przychodzi do ciebie, wyjdź do człowieku nawet na korytarz, nigdy nie bądź sam. Jedno możecie zrobić już teraz. Jeżeli nie czujecie się pewnie, nagrywać tę rozmowę, a na pewno trzymać es em esy, maile, inne takie rzeczy. Jeżeli sobie tego na pewno powiadomić dowódcę, możecie również wysłać es em esa albo coś takiego. Właśnie proszę, bardzo proszę o, o zaprzestanie takich, a nie innych zachowań i inne takie rzeczy. Jeżeli mówicie dowódcy, bo dowódcy są różni, też mi znany jest taki przypadek, dowódcy są różni, żołnierz w kłopotach powiedział, ale ja meldowałem dowódca, a dowódca powiedział, ja nic nie wiem. I według żołnierza dowódca o wszystkim wiedział, o jego problemach, a się wyparł, bo istniało zagrożenie, że dostanie po dupie, że nic z tym nie zrobi dowódca kompanii, rozumiecie to? Więc też również zgłaszać, macie dostęp do poczty, pisać, dowódco melduje o takim i takim przypadku, albo inaczej, zgłaszam taką i ta, takie i takie zdarzenie, albo iść do dowódcy i w te osobie napisać, niech to podpisze, że zgłaszaliście, bo ludzie nie, niejednokrotnie wasi przełożeni, jeżeli mają pytanie się, czy wiedzieli o tym, dlaczego nic z tym zrobili, to co mówią? Ja nic nie wiedziałem i zostajecie sami. Kolejny temat rzeka. Każdy przypadek jest indywidualny. Nie wszystko zawsze działa. Nie wszystko zawsze... O, jeszcze do sklepu sobie jadę. Ciężka rozmowa. Chyba trzeba się napić. Żartuję oczywiście. <laughs> Ale nie każdy przypadek działa. Tu też bardzo dużo zależy właśnie od ludzi, z którymi my, my współpracujemy, z którymi mamy do czynienia. I bardzo zależy właśnie dużo od tego, jak oni się zachowają. Temat rzeka, naprawdę, jeżeli jest wam to znane, odezwijcie się, z przyjemnością na ten temat porozmawiam. A może ktoś z was chce opowiedzieć o swojej historii, to zapraszam, zapraszam bardzo serdecznie. Tyle, kochani, uruchomiłem się trochę. Chciałem dać krótką informację, a zrobił się z tego dwadzieścia minut już pewnie. No, ale ciężkie rzeczy, ciężkie rzeczy. Idą czasy, na które my jako Armia Polska nie jesteśmy gotowi. Nie jesteśmy gotowi. Nie jesteśmy na to w ogóle przygotowani. Mamy masę, masę, masę ludzi młodych, młodych kobiet, które Wiele z nich jest naprawdę kute na cztery łapy i fajnie, że są, fajnie, że się zdecydowały, ale jeszcze inne po prostu to im się klocki w głowie poprzewracały. Męża szukają. Albo chcą przebimbać, aby tylko zaciążyć, bo ona dziecko chce mieć. Słyszałem <laughs> też w takim przypadku. A potem przychodzi po dwóch, trzech latach. Jedna ciąża, druga ciąża i wkurzona, że nie awansuje. Ale to też już następny temat rzeka. No nic, jeżeli uważacie, że to ma sens, że trzeba o tym mówić, że to są ważne rzeczy i chcielibyście wesprzeć właśnie ten kanał, rozwój tego kanału, głównie służby mundurowe i od czasu do czasu tematy społeczne. Uważacie, że to ma sens, to w opisie pod filmem bądź w pierwszym komentarzu dostaniecie link. Są dwa linki, możecie postawić mi wirtualną kawę na jakąś taką właśnie wycieczkę, żebym gdzieś tam do rowu nie wjechał po nocach, czy też wesprzeć rozwój kanału, do czego bardzo, bardzo serdecznie zapraszam, bo rozwój tego kanału jest również dzięki właśnie Wam. Zbliżamy się do czternastu tysięcy subskrybentów. Poczyniłem pewne inwestycje właśnie w sprzęt, no nie taki tak jak teraz, ale w sprzęt taki właśnie, gdzie jeśli chodzi właśnie o inne takie wyjazdy, więc rozprawy, na które jeżdżę, są już również nagrywane, już z fajnym dźwiękiem, z fajnym, z fajną wizją. Idą kolejne jakieś takie lampy oświetleniowe, idą kolejne mikrofony, inne takie rzeczy i to też między innymi właśnie dzięki Wam, dzięki Waszym między innymi podpowiedziom, w co warto pójść, żeby to było dobrze odbierane, za co serdecznie bardzo, bardzo dziękuję. No nic. Proszę o subskrypcję, komentarz, pff, takie rzeczy, bo to się bardzo przydaje. Pomóżcie mi oszukać te logarytmy YouTube'a. Trzymajcie się tam, panowie, i uważajcie. Nadeszły czasy, gdzie musicie naprawdę uważać. Naprawdę. Ech. Szczególnie mężczyźni, którzy mają rodziny, uważajcie, bo, bo różnie jest. Możecie wpieprzyć się w niezłe bagno, bo taka dziewuszka, która się do was mizdrzy, jak w tych niektórych przypadkach, to nagle jak zostanie odrzucona, okazuje się, że mocie, może wam zrobić niezły źle koło pióra, więc tutaj już zawczasu, jak coś takiego widzicie, to oponujcie od razu, bo jest coraz więcej facetów, którzy są w dziwnej sytuacji. Zostali oskarżeni, potem oczyszczeni z zarzutów, ale nikt im tego awansu, tego urlopu, tych straconych pieniędzy nie odda. Przecież, przeciw przede wszystkim zdrowia, a już w ogóle utratu zaufania w domu. Nie? Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.